Podrywamy Julkę z widzami. Dawaj Boxdela. <laughs> Niezła dupa, brachu, siedzisz na niej? Masz rowerek tutaj, chłopie. Julka po roku w Rosji? Wygląda jak ty, loku. Kurwa, ona Julka?
Zablokowała cię już.
Dobra. Jula żugaj. Julki włosy akurat mamy. Nie, krótsze. Nie, no jak ja jej to myślę, to ja pierdolę, będzie zrzutek, nie wiem. O! Zajebiste, zajebiste, zajebiste. No nie ma takich włosów. Dobra, brwi ona ma brązowe takie lekkie, nie? Nie, no ją będzie tak ciężko zrobić. Przecież ja się ośmieszę, jak jej to wyślę.
Zrób miksa ciebie i jej i wyślij nasze dziecko.
<laughs> Nie, przesada. O, ona ma takie? Trochę większe, nie? Ej, no kurde, ciężko jest te brwi zawsze. Ja to nie umiem w brwi. Ale ona ma takie zakrzywione lekko na końcu. To są chyba damskie, tamto męskie były. Dobra, takie brwi, czy nie? Weź te przyćpane oczy zmień. No w sumie. Ej, wy widzicie wszystko, kurwa, widzowie. Dobra, te brwi miałem zmienić jeszcze, dobra. O! Ej, idealne brwi nie istnieją. Są koks chyba, co? Takie. Co, widzowie? Czemu robisz Julkę, a nie Faustynę? Bo ja jej to wysłałem w DM-kach, bo podrywamy Julkę z widzami i odpisała nam. Ej, dobra. Takie są git, czy nie są git? Trochę szersze ona ma. Kurde, no mnie to już denerwują te brwi. Dobra, chuj, takie daję. Takie ma ona. Ona ma takie brwi. Muszę być pewny, że ona ma takie brwi. Ona ma takie brwi, co nie? To są jej brwi? Wkurwiona Julka? <laughs> Widzowie, wy mi nie pomagacie, no. Ej, oczy ma takie mniej spizgane, no to na pewno. Jak się zmienia oczy? O, są. Ale nie kolor, całkowicie oczy. W detalach? <gasps> O kurwa! Zajebiście, zajebiście. Ona ma tutaj tak wysoko. O, nie, no ja to zepsuję. Dobra, jest git, jest git. Ej, ja nie wiem, gdzie się oczy zmienia nagle, nie? Gdzie się zmienia oczy? <gasps> Takie ma oczy ładne. Nawet kolor się zgadza. Dobra, dawaj tego fikoła.
Odkurwałem grę.
No i muszę fikoła robić. Kurwa, widzę, to jest taki burdel, ja muszę posprzątać <laughs> jeszcze szybko. Dobra, robię fikoła. Ale tu jest syf, kurwa. Fikoł musi być w tym. Sorry, widzowie, musi być w kurce. Mnie kręgosłup boli. Widać podłogę? Dawaj do tyłu? A myślisz, że umiem do tyłu? Mogę spróbować. Do tyłu to przez rękę, to ciężko.
Pedro, a!
Ale do przodu umiem. O, moja dupa. Patrz, jaką miałem chudą dupę. <laughs> Patrzysz mi się na dupę? Pupa loka. Niezłe siedzenie. Niezła dupa, brachu, siedzisz na niej? Jak Najman wygląda w tej kurtce, nie? Kurwa, torby mi brakuje jeszcze. <laughs> Dobra, co Juleczce jeszcze zmieniamy? Tą twarz trzeba trochę wykształtować. Oho, ładnie zmieniłem, dobra.
A brwi nie ciemniejsze?
Ciemniejsze, nie?
Mhm, tak o odcień.
O! Ej, teraz to jest ładnie nawet. 1-1 to Julka. A, ciemniejsze brwi, ta? Dobra. Takie? Takie git. Ej, nieźle, nieźle, trochę ustka inne. Ona ma takie trochę szersze na pewno. O, git są? Nie, trochę inne. Ona ma takie czubiaste.
Dali jej odpowiedzi. Czy to Julka? Nie Julka, Julka to Shio.
Co to wy za ankiety robicie?
Znalazł robotę i...
No to jest Julka, no. Ja pierdolę. Nie mówcie, że nie. Ona ma nosek taki zadziorny bardziej. Do góry ma taki. O! Jest Julka, dobrze, co? Makijaż? A bez kitu, makijaż! Delikatniejszy makijaż, tak? Git, ale nos inny, nie? Ona nie ma eyelinera na dolnej powiece? No to powiemy, że takiego nie było, no po prostu. Rozstaw oczu, błagam.
Nie no, i jest git prosto w oczu.
Iti nie pasuje do tych ludzi. Usta ma szersze, to na pewno. A tu się nie da powiększyć tych ustów? Wygląda jak ty, Loku. Co ty gadasz? Nie wygląda jak ja.
I twarz wygląda jak łyżka jeden do jednego.
Łyżka? Ty widziałeś kiedyś łyżkę?
No.
Julka po roku w Rosji?
Czemu?
Weź jej te policzki wychudź. Oho. Ej, ej, dobra. O! Nie, no kurde, ja jajku jakieś robię. Nie no, może lepiej wyjść z tych Simsów, dzięki. Papież rekin od tyłu, kurwa, masz rowerek tutaj, chłopie. Ja nie chcę ci tego wysyłać. Ubierz ją w fit takie jak Nike i będzie zajebiście. Ja jak ja jej to wyślę, to przecież będziecie mieć taki zrzut ze mnie pewnie. Ja pierdolę.
No, no.
Dobra, robimy coś takiego, nie? Tu trzeba dodać trochę. Cycę podnieść wyżej? A da się podnieść wyżej? O kurwa! <laughs> Ale zrzut. Ale kurwa, jakie wielkie cyce.
Ło, co jest?
Wyżej cyce? Nie, no dobrze są. Wy byście kurwa chcieli na jak największe. Zapytaj o rozmiar stanika i wtedy zmień w Simsach. Dzięki. Screenujemy i wysyłamy? Wysyłaj. No bloka ci raczej nie da.
Dawaj, ale tak jakąś perspektywę, żeby za dużo nie było <laughs> widać twarzy.
Tak, tak. To tak może. Ej, Julka, was zrobiłem ci w Simsach. Czekaj, dobra, muszę dobrą minę złapać. Julka! Dobra, jest. Dobra, ja teraz idę się śmieszyć.
Jeszcze musisz coś napisać.
Napiszę, starałem się jak mogłem, widzowie mi pomagali na live'ie. Proszę, doceń to. Jak ona ma? Julia. Ej, no gdzie ona jest?
Żugaj, no. Zablokowała cię już.
Jest, jest. Dobra, ja to wyślę i wam pokażę może lepiej. Piszę do niej. Hej, jeszcze raz, z widzami. Zrobiłem cię w Simsach. Wiem, że nie wszystko jest idealne. O nie, wyświetliła! <laughs> Nie, nie!
Już od razu wyświetliła?
Tak, ale starałem się.
To też nie widać, co pisze.
Kurde, napisała XD. Dzięki, mega miło. Jest! Mega ładnie wyszło.
Ale on...
Ale ona jest kochana.
O! <laughs>
Jula. Widzicie, jaka to jest mega miła osoba? Ludzie wszystko docenią. Wy po prostu się nie umiecie cieszyć życiem i wy mówicie, że jest chujowe. Wszystko. Że ja nie umiem zrobić w Simsach osób. Zaraz kolejną osobę Ej, to będzie content na streamie. Będziemy sławnym osobom wysyłać, jak zrobiliśmy ich w Simsach.
Dawaj Snoop Dogga, proszę. Ale zagranicznych też. Proszę, proszę, to będzie content.
Snoop Dogga. Dawaj Boxdela. <laughs> Ej, Natalcia, przygotuj kominiarkę na następny ten. Ale nie, no bo najpierw było XDD. Czyli ona, no ona ma bekę ze mnie, napisała tak.
Nie, nie, nie analizuj. Nie analizuj, nie analizuj.
Ona tak napisała, wiecie.
Nie, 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 nie. Spodobało jej się, nie analizuj.